O, o, poczekajcie, bo mamy dziesięć niezwykłych rzeczy na świecie jeszcze. Trzeba to zrobić. Proszę państwa, dziesięć niezwykłych rzeczy na świecie, część trzecia. Numer jeden, kondomes. Numer dwa, Young Multi, niezwykła rzecz na świecie. Aha, błoto, kurwa. Mycie się w błocie. Numer jeden, mycie się w gównie.
Ruchome piaski. W dwa tysiące dziewiątym roku w internecie pojawiło się nagranie, które bardzo szybko zyskało miliony wyświetleń oraz
Chodzenie po gównie jest to dla mnie akurat, y, jest to dla mnie akurat y, mega rzecz, mega rzecz, y, mega niezwykła rzecz, y, y, codzienność tak zwana, tak zwana codzienność, także no.
wzbudziło niemałą dyskusję. Na nagraniu widzimy
W Głubczycach generalnie, w Głubczycach generalnie jak się wychodzi, to tak ulice wyglądają, nie? Y, więc jakby to nie jest dla nas jakieś wyzwanie, czy coś w ten deseń, po prostu tak się żyje.
mężczyznę w stroju roboczym, który stąpa po błotnistym podłożu, ale nie zapada się w nim. Widzimy tutaj przykład kurzawki, czyli potocznie mówiąc ruchomych piasków.
Aha.
Ruchome piaski to luźne lub spoiste grunty zachowujące się przy pewnych warunkach, czyli najczęściej przy dużym nawodnieniu.
No kurwo głupia. Ubija, twój stary ubija stary Tom, y, y, jeżynową y, sałatkę na święta, stary. I, i, I dają ci w tej misce takiej, co zawsze do niej każdy żyga. I później w tej misce jest ta sałatka jeżynowa robiona i podawana do stołu. I stary, mmm, jakie pyszne, jaka pyszna sałatka w misce od żygania. Dobrze, dobrze wiesz, że każdy w domu ma taką miskę do żygania i właśnie jest w niej robiona y, ta y, sałatka na, na święta. A później wmawia, wmawia ci matka, że to stary jest mega dobre i tam nic się nie działo, nie? Kilogram majonezu, żeby zabić smak żygów.
W dwa tysiące trzynastym roku w internecie pojawił się materiał, który może wygląda dość niecodziennie, jednak wszystko,
Ej, yo! Ej, to wygląda, to wygląda jakby się coś zepsuło z tym, z tym statkiem, tak szczerze. Naprawdę w taki sposób się to zrzuca?
co na nim widzimy, jest zamierzone i nic tam się nie stało przypadkiem. W ciągu kilku tygodni od umieszczenia w internecie wideo było wyświetlone kilka milionów razy.
Jesus.
Na nagraniu widzimy dużo.
Czy lubię sałatkę jeżynową? Eee, lubię. Jest okej.
Jednak wszystko, co widzimy, jest zamierzone.
Czyż to wygląda, czyż to wygląda jak nasz raft? Dosłownie. Statek nieprzemyślany, zbudowany w jednej linii.
Barka w pewnym momencie przechyla
Mega.
U was też w Jarzynowej były czasem warzywa, których nie ma w przepisie?
się na bok i wypada.
Mi się wydaje, stary, że to były kawałki żygów. Eee, że na przykład twoja rodzina nie posprzątała do końca tej, tej, em, tej miski i stary były po prostu kawałeczki jeszcze z, z wymiocin. Jakaś na przykład marchewka wyżygana. Mmm, smaczne. I jeszcze do tego grzyb z babci stóp.
osiem. Największa
Największy kondom. Ej, naprawdę to istnieje. Ej, to jest pojebane. Top cinco condomes.
osiem. Największa dmuchana hala koncertowa.
To jest hala koncertowa?
W ciągu ostatnich
Ty, to jest... Ej, ale to wiecie co by było zajebiste? Jakby sponsorem tego był Play.
Bo Play ma takie logo, nie? E, podobne do, do czegoś takiego. I człowieku, ty, ej, ale to jest zajebiste akurat. Dmuchana, dmuchana y, y, sala koncert, koncertowa spo, y, powered by Play i człowieku logo Playa.
Brytyjski rzeźbiarz Anish Kapoor i japoński architekt Arata Isozaki
Yo! To ma prawo, to ma prawo istnieć w ogóle? Ty, ale to jest pojebane akurat, nie, nie słyszałem o czymś takim.
stworzyli niezwykły Ark Nova, balon wykonany z powlekanego poliestru,
Ej, to, to jest ludzik z Among Us. Zobacz, tu jest twarz, a tutaj jest ten. Dobre, nie? Śmieszne, zabawne, porwalo.
który został wzniesiony w parku w mieście Matsushima.
Okej.
siedem. Basen tworzący fale.
Ja pierdolę backroomsy.
W dwa tysiące dwunastym roku w internecie pojawiło się krótkie nagranie,
Co? Ej! Ale przecież takie coś jest kurwa w tym, w, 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 w Tarnowskich Górach, w akwaparku. To co to niby jest?
na którym widzimy basen wyposażony w urządzenie tworzące w nim
Beka. Ale niezwykła rzecz na świecie, w Tarnowskich Górach w akwaparku jest coś takiego.
fale. Nie widać na nagraniu wiele, jednak wideo zyskało bardzo dużą popularność. W widocznym na nagraniu zbiorniku wodnym umieszczono duże ruchome płyty, dzięki którym generowane są fale.
Nie no. Nie no, oni się podniecają człowieku jakimiś falami, a to w Tarnowskich Górach jest.
Coraz więcej basenów w różnych zakątkach świata
Ej, dobra, to jest akurat pojebane. Co to kurwa jest?
wyposażana jest w podobne urządzenia, jednak coraz bardziej nowoczesne. Systemy takie nazywają się symulatorami fal morskich.
Ej, dobra, to jest popierdolone akurat. To jest w chuj creepy, nie? W ogóle. To wygląda mega creepy, jak jakiś stary, no nie wiem, jakoś tak totalnie, totalny niepokój. Jak jakiś, jakiś kurwa, jakby coś, coś, co miało skończyć twoje życie zaraz. Przysięgam.
sześć. Parking w Singapurze. W dwa tysiące dwunastym roku w Singapurze powstał niecodzienny apartamentowiec, gdzie auta parkuje się w salonie.
What? Ej, dobra.
Wszystko
Ej, dobra. To jest akurat dojebane. Powiem szczerze, stary, siedzisz w salonie i masz swoje auta na wysokości. No to jest, stary, dokurwione akurat, nie? Mega zajebiste to jest akurat. Tylko kwestia jest teraz taka, jak to jest przemyślane, no bo skoro auta zjeżdżają w dół, nie? No to jest jedna winda, tak? Je- jeden jakby korytarz i z, biorąc pod uwagę, że pod spodem ktoś mieszka, to jak to działa? Że te auta się jakoś wymieniają, czy, czy, czy... No bo chyba każdy apartament ma wtedy y, tą windę, nie? Nie wiem.
Każdy z pięćdziesięciu sześciu apartamentów posiada dwa miejsca parkingowe znajdujące się w salonie, a właściciele penthouse'ów mają aż cztery miejsca. Auta wwozi tam specjalna winda, by były widoczne
Damn! Mnie zawsze wkurwia to, zawsze mnie wkurwia, w sensie najbardziej nie lubię w dużych miastach to, że mam auto, a zawsze jechanie do centrum i chęć na przykład zjedzenia w jakiejś restauracji kończy się tym, że kurwa trzeba szukać tych jebanych miejsc parkingowych, tak jakby nie mogli robić kurwa więcej tych parkingów płatnych podziemnych, no kurwa mać. Tak mnie to wkurwia, zawsze jak trzeba do centrum jechać, ja pierdolę. I zawsze stres kurwa, że nie będzie miejsca, eee, eee. I kurwa szukasz parkingów, stary, nigdzie miejsca nie ma, nie? We Wrocławiu stare miasto, rynek to samo. Człowieku, dwa parkingi i chuj, i, i tyle.
To jest najgorsze gówno, najgorsze ścierwo. Serio, nie? To, to, tak mnie to wkurwia zawsze, zawsze, zawsze nie ma miejsc parkingowych. Dlatego, dlatego jak się jedzie gdzieś do restauracji, to trzeba kurwa Uberem zapierdalać, żeby cię podwieźli i tyle, i mieć wyjebane.
cztery. Big Lonely Doug.
Jaka chujnia. Aha.
Jest to wyjątkowo duży okaz drzewa znajdujący się w Kanadzie w Kolumbii Brytyjskiej. Gatunek drzewa to Douglasia. Okaz został odkryty w dwa tysiące jedenastym roku, ma ponad siedemdziesiąt metrów wysokości.
Daglezja.
Jego korona ma średnicę niemal...
Ło kurwa. Ej, wielki.
Drzewo jest wyjątkowo okazowe.
Dąb Bartek.
W Polsce również mamy okaz, którego mogą nam pozazdrościć mieszkańcy innych krajów. Jest to dąb Bartek.
O kurwa, no i Eza!
Dąb Bartek to jeden z
Ocenisz
No i proste.
najstarszych
infrastrukturę chorąż.
Dąb Bartek.
od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku chroniony prawem jako pomnik przyrody, rosnący na terenie leśnictwa
Kurwa, Jezus tu jest nawet. Nie no.
Bartków w województwie świętokrzyskim. Zgodnie z pomiarami wykonanymi w dwa tysiące trzynastym roku drzewo ma dwadzieścia osiem i pół metra wysokości.
Ło kurwa! To tak to trzyma, to jeszcze to jest tak trzymane, żeby się nie połamało?
Według danych
Czy o co chodzi? Chyba ta. Ej, pojebane to jest. Ja nigdy nie widziałem tego dąbu Bartek na żywo. Pamiętam tylko, że w, na, w podstawówce na przyrodzie się o tym uczyłem.
trzy. Testy katapulty na lotniskowcu.
Ja pierdolę, mini Mike w tym może zostać wystrzelony.
W dwa tysiące szesnastym roku w internecie pojawiło się nagranie, które zyskało sporą popularność.
Co to jest?
Na nagraniu widzimy test katapulty na lotniskowcu.
Co to jest?
Jak wiemy, aby samolot mógł wystartować, musi osiągnąć odpowiednią prędkość, a na lotniskowca
O co chodzi, kurwa? To nie można po prostu autem się rozpędzić i się wpierdolić do wody? Proste.
ze względu na ograniczoną długość pasa startowego. Katapulty startowe ze względu na dużą masę i małą wydajność nie zyskały popularności w lotnictwie lądowym. Opracowane rozwiązania katapult wystrzeli.
Aha, bo to jest... Dobra, bo to jest z tego. Dobra, nieważne.
Na początku dwudziestego pierwszego wieku rozpoczęto pracę nad zbudowaniem elektromagnetycznej katapulty startowej opartej na silniku liniowym.
Eee. Crazy. Czyli co oni, czyli co oni kurwa normalnie wypierdalają te, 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 te samoloty, żeby szybciej prędkość kurwa zebrały? Mądre w sumie.
Wprowadzenie katapult elektromagnetycznych ma na celu podniesienie niezawodności okrętu i kontynuowanie startów samolotów,
W sumie mądre.
Jak oceniasz organizację rap stacji ze strony
także w przypadku awarii systemów wy-
Bardzo fajnie, powiem tak, jeszcze tak przerwę.
artysty?
Pierwszy raz się poczułem, że faktycznie ludziom zależy. Jak przyszliśmy na próbę, to wszyscy obok nas skakali. Mówili, dzień dobry, dzień dobry, co potrzeba, co tutaj trzeba zrobić, tutaj próba, dźwiękowcy, kurwa, wszyscy wiedzieli, wszystko było zajebiście. Mega fajnie. Często jest tak, że jak się przyjeżdża do klubu gdzieś, to kurwa musisz chodzić i łazić i się prosić, ej, przyjechałem na próbę, ej, przyjechałem na próbę, a u, tam było mega profesjonalnie akurat.
Dwa.
Co to?
Opuszczanie dużych kotwic.
O kurwa.
Kotwica to element wyposażenia jednostki pływającej służący do unieruchomienia jej na wodzie przez zaczepienie o dno, niekiedy do hamowania oraz wykonywania manewrów.
Jakie to jest wielkie!
Kotwice wytwarzane są najczęściej ze stali kutej bądź walcowanej, rzadziej odlewane ze staliwa.
Kurwa.
Głównymi elementami
Pojebane, że jest tyle rzeczy, jest dużo takich rzeczy na ziemi, co stary, wiesz, że istnieją, ale nigdy sobie nie...
Jakby nigdy sobie nie wyobrażasz, że one są duże, nie? Jakby w perspektywie tego, jak ty stoisz. I to jest czasem przerażające. Taka kotwica dla mnie się wydawała, nie wiem, malutka, ale w sumie sensowne jest to, że musi być wielka, jak jest duży statek, kurwa. Te łańcuchy wielkie jak kurwa głowa, nie?
Konstrukcyjnymi kotwicy są trzon oraz łapy, niekiedy zakończone pazurami.
Pierdolę. O, widzę, się popisali. Tak o, Zuza napisała tak. Moja dupa na przykład, a Grino napisał tak. Na przykład mój dick. Fajnie, fajnie jesteście.
Istnieje kilka podstawowych typów kotwic, różniących się budową i kształtem. Wszystkie jednak działają na tej samej zasadzie. Statek rzuca kotwicę, a następując zaczyna ją wlec.
Kurwa, jakie to jest wielkie! Prawda.
Zmniejszenie kąta pomiędzy liną kotwiczną a dnem zbiornika spowodowane oddalaniem się statku prowadzi do ułożenia kotwicy w taki sposób, że łapa lub łapy zagłębiają się w dnie.
To wygląda jak kurwa, jak jakaś postać z Backroomsów. To takie co chodzą, takie powyginane. To wygląda, chłopie, jak... Jak Venom.
Kotwica stawia duży opór utrzymujący statek w miejscu.
Jak Venom.
Konstrukcja kotwicy sprawia, że jej podniesienie
Skandowanie przed twoim wejściem na scenę Imperator zrobiło mi dzień.
Skandowanie Imperator było fajne, miłe, słyszałem o tym też. Ale proszę nie skandować nienawistnych y, tych, y, nienawistnych y, innych sloganów. Czy wszyscy...
jeden. Testy
Co to kurwa jest? Stary, wszystko mi przypomina Backroomsy, nie? To jest straszne, że mam głowę rozjebaną.
domów na trzęsienia ziemi. Trzęsienia ziemi towarzyszą ludzkości od zarania dziejów i są niezwykle groźnym zjawiskiem.
A.
Ludzkość od zawsze szukała sposobów, aby się uchronić przed negatywnymi skutkami tych.
Ej, to ma sens.
Siedziba firmy mieści się na Cyprze, a przedsiębiorstwo zaprezentowało projekt
Kasix chce grać z tobą w rafta.
E, nie gramy dzisiaj w Rafta, nie gramy dzisiaj w Rafta.
domów mieszkalnych charakteryzujących się dużą odpornością na trzęsienia ziemi. I nie mówimy tutaj o zwykłych domach, ale
Ja pierdolę, ja bym, stary... Nie chciałbym przeżyć, yy, nie chciałbym przeżyć, nie? Yy, tego, w sensie chciałbym przeżyć, znaczy... Inaczej, nie chciałbym doświadczyć, no.
robiących naprawdę duże wrażenie.
Nie chciałbym doświadczyć yy, trzęsienia ziemi, nie?
Dziękujemy za oglądanie. Jeżeli podobał Ci odcinek, nie zapomnij
Mocne, mocne, stary. Przeżyć bym chciał, znaczy wiecie, jakby już się zdarzyło, to chciałbym przeżyć, tak? Ale chodzi, że... <laughs> Chodzi o to, że po prostu nie chciałbym, wiecie, no. Dobra, nieważne, ja pierdolę, dobra, swoich kolegów przenoszę. Siema!